Witam Państwa w kolejnym z naszych nagrań na Workhacker TV. Ja nazywam się Dawid Nguen, znajdujemy się właśnie na konferencji Efektywne Przywództwo. Moim gościem tutaj jest Jakub Bączek, przedsiębiorca wolny finansowo, trener mentalny polskiej kadry narodowej w piłce siatkowej, także coach i autor 11 książek. Bardzo miło mi Cię tutaj gościć, Jakubie.
Bardzo mi miło również, no i cieszę się, że nasze pierwsze spotkanie moje z waszą firmą jest tak spektakularne, bo naprawdę gości bardzo dużo.
Dziękujemy. Bardzo to jest imponująca lista właśnie Twoich osiągnięć jak na tak młody wiek. W ogóle bardzo mi się podobało Twoje wystąpienie o treningu mentalnym, a szczególnie ten fragment, kiedy mówiłeś o wprowadzaniu nowej jakości, lepszej jakości życia dla pracowników.
Tak. Myślę, że to jest bardzo takie ważne, żeby ludzie, od których wymagamy efektywności, mieli od nas również taki feedback i taki zwrot, że nam również zależy na tym, w jaki sposób oni funkcjonują, w jaki sposób oni żyją i właśnie, jaka jest jakość ich życia. Myślę, że to bardzo pomaga utrzymywać firmy w takiej wysokiej motywacji.
A tutaj mnie bardzo ciekawi, jak to u Ciebie właśnie wygląda.
No tak, ja tych firm mam kilka, tak na dobrą sprawę, natomiast dwie takie największe, które na chwilę obecną na rynku są takie najbardziej rozpoznawalne, to jest firma, która zajmuje się animatorami czasu wolnego i to jest największa firma w Europie z tej branży. I jest to firma nowo powstała, JBB Coaching, która prowadzi między innymi takie wystąpienia jak tutaj, czy też właśnie treningi mentalne dla sportowców. W obu tych firmach staram się budować zespoły na takiej zasadzie, żeby ludzie zostawali w tych firmach na dłużej. Szukam pracowników lojalnych, nie szukam raczej takich tak zwanych spadochroniarzy, którzy przyjdą na miesiąc i uciekną, tylko raczej szukam ludzi, którzy chcą się związać. Dużo w tych ludzi staram się inwestować. No i gdzieś tam to wszystko, co oni mi dają swoją pracą, staram się po prostu zwracać i w jakiś sposób rewanżować.
Czy mówisz, że tutaj szukasz osób, które będą Ci pomagać po prostu rozwijać to co tworzysz?
Tak, tak. Zespół jest tutaj kluczowy, bo ja już dawno doszedłem do wniosku, że chociaż moje ego bardzo by chciało pracować same i uważa, że to, co ja zrobię, to jest najlepsze, to dawno już na szczęście dotarłem do takiego etapu, że zrozumiałem i uświadomiłem sobie bardzo mocno, że bez zespołu nie można zbudować dużej firmy. Także zachęcam wszystkich słuchaczy i wszystkich ludzi, którzy są w biznesie, żeby po prostu budować zespoły.
No to budowanie zespołu to się też wiąże z tym, co ja Tobie słyszałem, bo jesteś nazywany polskim Timem Ferrissem.
<laughs> Tak.
Tak. Co takiego stało?
Obiło mi się o uszy takie porównanie, to prawda.
Tak, to jest właśnie, wiąże się też ta niezależność z tym, że trzeba pewne obowiązki delegować.
Zdecydowanie. No, to przychodzi taki jakby moment, taka masa krytyczna, że tych maili pojawia się już w twojej skrzynce na tyle dużo, że ty nie jesteś w stanie na nie odpisać powiedzmy w ciągu jednego dnia, no i coraz więcej tworzy się zaległości. No, to powinien być taki sygnał dla każdego przedsiębiorcy, że trzeba albo delegować pewne rzeczy, I warto to robić, albo po prostu pewne rzeczy automatyzować. Ja w pewnym sensie i w delegowaniu, i w automatyzowaniu starałem się dążyć do takiego mistrzowskiego poziomu, żeby tych maili, powiedzmy, bez utraty korzyści majątkowych i bez utraty przychodów, które były dotychczas, nie odpisywać na przykład dziennie na żadnego maila. I w niektórych firmach się to udało, w niektórych jeszcze nad tym pracujemy.
Okej. Tutaj właśnie mówisz o tym, żeby nie tracić korzyści majątkowych. Czy nie boisz się tego, że oddelegowując te uprawnienia, automatyzując te procesy, możesz przeoczyć jakąś okazję, jakąś informację, która mogła być bardzo intratna?
Dokładnie. No, może się coś takiego zdarzyć, ale jakby suma korzyści, które ja mam z tego, że nie muszę być obecny w swoich firmach i że zarządzają tam ludzie, którzy są moimi zespołami, jest dużo wyższa niż ryzyko, że na przykład jednego czy dwóch klientów stracę, bo nie potrafią się do mnie dodzwonić, bo nigdzie nie ma na przykład numeru telefonu na stronie. Także myślę, że po prostu tutaj jest taki coś za coś. Czasami faktycznie może pewne procesy mi udałoby się trochę łatwiej przeprowadzić niż zespołowi, ale z drugiej strony wolny czas, czy wakacje, czy możliwość podróżowania, czy grania w golfa też są jakąś korzyścią, którą warto tutaj postawić na wadze.
Jasne. A czy korzystasz na przykład przy tym z wirtualnej sekretarki?
Tak.
Jak to u Ciebie wygląda?
No, to wygląda mniej więcej tak, że bardzo trudno jest w ogóle znaleźć mój numer telefonu gdziekolwiek, a jak już się go znajdzie, to ten telefon jest tak przekierowany, że dodzwonicie się Państwo do mojej asystentki albo do jakiegoś pracownika z odpowiedniego działu. No i wygląda to w ten sposób, że większość tych spraw, które trafiają do mnie, przechodzą przez taką selekcję najpierw jakiegoś pracownika i do mnie docierają tylko te sprawy, które wymagają mojej osobistej uwagi, a gdzieś tak około 90% jest załatwiana w firmie bez mojego udziału.
Czy faktycznie to wygląda tak, że udaje Ci się zarządzać tymi swoimi biznesami, poświęcając na to nie więcej niż 4 godziny w tygodniu, tak jak pisał o tym Tim Ferriss?
W tym roku już tak nie jest, dlatego że po Mistrzostwie Świata dużo się też dzieje wokół nas i nie ukrywam, tych zamówień, zleceń czy też wykładów jest dość dużo i lista klientów oczekujących jest spora, więc w tym roku pracuję dużo więcej. Ale w 2014 roku bywały takie momenty, że spotykałem się z pracownikami na godzinę w ciągu miesiąca. I to było takie zarządzanie firmą, no powiedziałbym zdalne. Spotkania menedżerskie odbywały się pod koniec miesiąca albo na początku kolejnego miesiąca. Przez godzinę czytaliśmy raporty, rozmawialiśmy o celach i tak polegała moja praca prezesa właśnie jednej z tych największych firm, czyli tak naprawdę no nawet mniej niż 4 godziny tygodniowo.
Mhm. No tutaj wiele ludzi inspirujesz w ogóle tym, że poświęcasz na pracę pół roku, tak jak mówisz, a pół roku podróżujesz po świecie.
Wakacje.
Dokładnie tak. Co tutaj Cię skłoniło do tego, żeby dążyć do tego, żeby osiągnąć taki styl życia?
Ja po prostu lubię podróżować. Lubię podróżować i mam kłopot z polską zimą, bo niespecjalnie lubię śnieg, zimno, więc staram się robić to tak. Dzisiaj to jest wyjątek, Że jak już przychodzą te miesiące takie, które są krótsze dni, trochę mniej słońca, to ja po prostu wtedy wyjeżdżam do jakichś krajów, gdzie jest słońce, gdzie jest cieplej i tak niekiedy właśnie mi nawet zejdzie na mniej więcej pół roku. W ciągu tych 12 miesięcy jestem poza Polską.
Mówiłeś o treningu mentalnym, może podejdźmy od tej strony. Tematem twojej prezentacji było właśnie wywieranie wpływu na siebie.
Tak.
Dlaczego uważasz, że... Dlatego, że wywieranie wpływu zwykle nam się kojarzy z wywieraniem wpływu na innych.
Na innych ludzi.
Tak, o tym też mówi Robert Cialdini, który dzisiaj będzie występował. Dlaczego uważasz, że wywieranie wpływu na siebie jest ważne?
Myślę sobie, że tak, że żeby wywierać wpływ na innych, najpierw trzeba być wiarygodnym. A żeby być wiarygodnym, to trzeba najpierw wywierać wpływ na siebie, żeby do tej wiarygodności dotrzeć. I dla mnie zarządzanie ludźmi w ogóle to jest przede wszystkim pierwszy krok taki, że ja muszę sam dokonać zmiany w sobie, żeby cokolwiek zmienić u innych ludzi. I z mojego punktu widzenia trening mentalny jest właśnie takim narzędziem, które pozwala zarządzać osobami pośrednio, ale bezpośrednio wpływa na mnie samego, co moim zdaniem jest najważniejszym takim narzędziem menedżerskim. Ja lubię po prostu mówić na takie tematy wyłącznie, na których naprawdę się znam i które naprawdę gdzieś tam mogę udowodnić. Czyli jeśli mówię o treningu mentalnym, to mówię dlatego, że na Mistrzostwach Świata ten trening zafunkcjonował. Jeśli mówię o biznesie, to mówię dlatego, że zbudowałem jakieś firmy konkretnie od zera do dużych międzynarodowych tworów. Jeśli mówię o wolności finansowej, to dlatego, że z niej korzystam. Dla mnie wiarygodność jest istotna u każdego mówcy, bo pierwszą rzeczą, którą ja sprawdzam, kiedy idę na jakiś wykład, jest to, czy człowiek, który mówi na przykład o zarządzaniu, sam ma jakieś wiarygodne przykłady za swoimi plecami, ze sobą, które można łatwo wygooglować i zobaczyć, czy ten człowiek jest praktykiem. Raczej unikam teoretyków, natomiast praktykami się bardzo inspiruję.
Tutaj, jako że już nasz czas powoli się kończy, to też przejdę do tej spójności, jako że to jest jedna z podstawowych cech liderów, więc jakbyś jakąś taką złotą myśl dla <laughs> liderów, którzy też chcą osiągać podobne rezultaty, jak ty tutaj przedstawił.
Tak. Ja myślę, że taką złotą myślą to będzie truizm, będzie banał. Uważam, że najłatwiejszą drogą do sukcesu jest po prostu ciężka praca. Czyli jeśli ktoś oczekuje ode mnie na moich warsztatach czy w moich książkach złotych, magicznych metod, które w 5 minut sprawią, że zostaną milionerami, to się niestety Państwo zawiodą. Uważam, że ciężka praca to jest po prostu najłatwiejszy i najszybszy sposób na to, żeby dochodzić do sukcesu. Także pracować, pracować, później delegować, automatyzować i otwierać sobie wolność finansową albo jakąkolwiek inną do tego, żeby żyć własnym życiem na swoich własnych warunkach.
To chciałem Ci bardzo podziękować za tą bardzo cenną radę. Podobało mi się to, że mówiłeś o wielu konkretnych rzeczach. Jak bardzo miło było posłuchać właśnie od praktyka, od osoby, która się tym zajmuje na co dzień. Mam nadzieję, że również Państwo znaleźli w tym materiale kilkunastominutowym wartość. Tradycyjnie chciałem Państwa zaprosić na kolejne nagrania na naszej stronie www.workhacker.tv i dziękuję Ci, Jakubie, za rozmowę.
Super. Serdecznie pozdrawiam wszystkich widzów, słuchaczy, czytelników. Dzięki serdecznie.
Dzięki.